Dzień dobry Państwu, czternasta zero zero, zaczynamy. Drodzy Państwo, e, przyglądam się od paru tygodni już, jak prywatne media odcięte od państwowej kasy, bo polecenie Donalda Tuska było jasne, by ani złotówka ze spółek Skarbu Państwa nie zasilała budżetów prywatnych wydawców. E, skończyło się reklamowanie e, w takich mediach jak Onet e, czy pokrewnych. Rzecz w tym, mili Państwo, że korumpowanie mediów pieniędzmi państwowymi przez ostatnie osiem lat nabrało swego rodzaju nowej tradycji. Przez domy mediowe, przez inne agendy rządowe, stowarzyszenia, fundacje, et cetera, et cetera, rzeka pieniędzy płynęła do prywatnych wydawców. Na początku oni tego tak nie odczuli, ale ostatnie miesiące pokazały im już, co to znaczy odcięcie kroplówki. Nie dalej niż trzy miesiące temu Wirtualna Polska przeprowadziła redukcję zatrudnienia, wyrzucając z pracy sto dwadzieścia osób. E, tutaj prezeska Wirtualnej Polski, e, prywatnie żona byłego nominata PiSu, szefa słynnego N A S K, e, nie miała wątpliwości, że obcięcie kroplówki państwowej dla wydawnictwa Wirtualna Polska będzie wiązało się ze sporymi stratami. Gdy Państwo popatrzycie na wskaźnik walorów, wartości walorów giełdowych Wirtualna Polska Holding, to będziecie zaskoczeni. Blisko trzydzieści procent, jedna trzecia wartości giełdowej tego giganta medialnego polskiego straciła na wartości. Przecież nic takiego się nie stało. Nie wybuchła nowa pandemia, nie wybuchła nowa wojna. PiS przegrał. Jaki jest tego efekt? Widzę coraz częściej artykuły atakujące Donalda Tuska, zarzucające mu brak realizacji stu konkretów. Ale o co chodzi? Te sto konkretów, które zapowiadał Donald Tusk, były w oparciu o informacje, które posiadał przed wyborami.
Wiele informacji zostało ujawnionych po wyborach, gdy rozpoczęto audyty w spółkach Skarbu Państwa, audyty w ministerstwach. Pamiętacie Państwo, jak się okazało, że brakuje w jednym z ministerstw pieniędzy na wypłaty, bo Morawiecki ze swoją szajką ograbili budżet ministerstwa, po prostu wypłacając jakieś pieniądze, nagrody. Kradli do granic możliwości, bo to nie były wynagrodzenia. Dzisiaj czytamy w Gazecie Wyborczej, tak, tej Gazecie Wyborczej, która przecież zawsze słynęła z swojej rzetelności, tekst znanej symetrystki Dominiki Wielowiejskiej, która pisze o tym, że Koalicja Obywatelska to nie ma pomysłów, że Tusk nie słucha doradców, że otoczył się wąskim gronem. Przeczytałem dzisiaj ten tekst wyborczy, mili Państwo, i odniosłem nieodparte wrażenie graniczące z pewnością, że pani Wielowiejska stosuje ten sam modus operandi, taki pewien wzorzec, kopiuj wklej mentalny sprzed dekady albo i dawniej, tylko zmieniają się nazwiska. Ten tekst jest w zasadzie o niczym. Próbowałem się w niego wczytać, ale uznałem, że to nie ma najmniejszego sensu. Zresztą sam tytuł już nie zachęca. Koalicji Obywatelskiej już nie ma banku pomysłów i sztabu doradców. Tusk ograniczył konsultacje i grono rozmówców do minimum. I zaczyna swój tekst pani Wielowiejska, wydłuża się lista niezrealizowanych obietnic Koalicji Obywatelskiej z katalogu stu konkretów na sto dni. Rząd Donalda Tuska rządzi ponad pół roku, no osiem miesięcy, dziewięć za chwilę będzie. Wyborcy koalicji piętnastego października mogą odczuwać niepokój. Ostatnimi czasy nagromadziło się sporo konfliktów i różnic zdań w obozie rządzącym. No, proszę Państwa, różnice zdań to mogą być między partnerami takimi, którzy się tutaj będą za chwilę spierać, a my mamy do czynienia z politycznym kuglarstwem ze strony czy to pana Kosiniaka-Kamysza, czy tam tej podprogowej lewicy, tej kawiorowej podprogowej lewicy. Tu nie ma jakichś konfliktów. To ci panowie odgrywają, tam Szymon Hołownia też swoje przed wyborami do Parlamentu Europejskiego dołożył. Drodzy Państwa, drodzy Państwo, tu nie ma żadnych konfliktów. No jaki koń jest, każdy widzi.
Przecież ci panowie siadają do stołu i ze sobą rozmawiają normalnie. Kosiniak-Kamysz ze łzami w oczach nie mówi o Bitwie Warszawskiej, a Szymon Hołownia nie opowiada o jakimś referendum. Bo te rozmowy są na zasadzie, słuchaj Szymek, no ale co ty opowiadasz, tak? No jakie referendum? Weź zejdź na ziemię, tak? No tam odgrywaj tą swoją szopkę przed wyborcami, rozumiem, że chcesz się ratować, ale my mówimy o konkretach. No właśnie, to i te konkrety, bo za chwilę minie rok od wyborów piętnastego października, zresztą będzie to wspaniała data. I wiele z tych konkretów, które obie-, obiecywał Donald Tusk przed wyborami, w zasadzie najbardziej interesuje wyborców, opinię publiczną, rozliczenie PiSu. I tego też najbardziej też boją się media. Jeżeli Państwo popatrzycie na to na z perspektywy czasu ostatnich piętnastu lat, zobaczycie, jak w czasie rządów Donalda Tuska, tych pierwszych, razem z P S L-em, tak zwane prywatne, te wolne media wzięły na celownik rząd, wykorzystując do tego aferę taśmową. Dzisiaj Donald Tusk bardzo pilnuje się, by sam nie zostać nagrany, też pilnuje swoich ministrów, by ci nie zostali nagrani podczas prywatnych rozmów i z tego co wiem, to ten brak zaufania rozpościera się na wiele osób. Pani Wielowiejska nie rozumie tego, że to nie jest ograniczenie doradców do wąskiego grona. To jest ograniczenie przepływu informacji. Tak, by informacje, nazwijmy to, klauzulowane, nie w kontekście ustawowym, tak, ale powiedzmy, że które mają charakter polityczny i nie powinny wychodzić na zewnątrz, nie wychodzą. Ja zresztą też dopytując się moich informatorów o szereg spraw, przyjąłem postawę taką, by nie zadawać im niewygodnych pytań, na które oni nie mogą odpowiedzieć, ale z wielu względów nie chcą, ale też nie chcę ich stawiać w sytuacji trudnej, by zdradzali coś, co może byłoby i clickbaitem i przysporzyłoby naszemu kanałowi jeszcze więcej subskrybentów, czy byłoby więcej wyświetleń, gdybym zaczął takimi clickbaitami grać, ale ja kieruję się jako dziennikarz yy, racją stanu. Ja wiem, co ja mogę powiedzieć, a czego nie powinienem yy, mówić, bądź nie mogę powiedzieć, ze względu właśnie na rację stanu.
Prywatne media tak zwanego mainstreamu, ci, którzy utrzymują się na przykład z tego rynku reklamowego prywatnego i dotychczas utrzymywali się również z reklam państwowych w ten czy inny sposób, ponieważ tutaj drobna dygresja. Gazeta Wyborcza należy do koncernu medialnego Agora. Agora jest jako spółka właścicielką szeregu tytułów Gazeta kropka p l i tam szereg jeszcze innych. Agora miała udziałowca, ma jeszcze P Z U Życie. Jakie pieniądze płynęły do Agory, w ramach jakich umów, to będzie też wyjaśniane, czy były relacje pomiędzy Agorą a spółkami Skarbu Państwa i o co w tych relacjach chodziło. Bo nie jest przypadkiem, że w mediach czy też tytułach należących do Agory pojawili się symetryści, którzy przez osiem lat relatywizowali pisowskie afery. W zasadzie nie atakowali rządu, nie wykazywali symetryści, że PiS to banda złodziei, że po prostu okradają państwo. O nie. Niektórzy sugerowali przecież, żeby krytykować z umiarem, żeby dać im czas, a w tym czasie oni kradli. Dzisiaj te same media atakują po niespełna ośmiu miesiącach, tak, osiem, można przyjąć osiem miesięcy, takie bite, takie pełne osiem miesięcy rządów e, koalicji piętnastego października, e, która po pierwsze, że zastała zrujnowany społecznie i gospodarczo kraj, e, z wyprowadzonymi setkami milionów złotych, już miliardy są liczone, okradziono Skarb Państwa, co do tego nie ma najmniejszych wątpliwości. Drodzy Państwo, czy to jest trzy miliardy, pięć miliardów, czy sto miliardów, to w tej chwili już naprawdę nie ma, czy ma znaczenie, ale nie ma znaczenia, bo kradzież jest kradzieżą. Ograbiono nasz kraj. Dostała gospodarka po krzyżu yy, i to, co pokazywano, co to pokazywał Morawiecki, to była piramidalna bzdura. Teraz dopiero się zaczynamy rozwijać, też dzięki inwestycjom, które zaczynają się powoli pojawiać. Ale, mili Państwo, opinia publiczna słucha dziennikarzy, słucha mediów mainstreamu i tam się pojawia cały czas krytyka e, rządów Tuska. Ja pozwalam sobie na krytykę, nie mylić z krytykanctwem, bo pozwalam sobie na krytykę poszczególnych ministrów, mając świadomość, jak cel, który mają wypełnić, jest istotny, czy osiągnąć, może nie wypełnić, a osiągnąć. Użyłem złego, złego słowa.
To, że robią to nieumiejętnie, nie ulega wątpliwości. Wczoraj akurat spotkałem się z moim wieloletnim przyjacielem, jest radcą prawnym, prowadzi bardzo zacną kancelarię w Gdyni. On specjalizuje się w prawie, można powiedzieć, w gałęzi prawa gospodarczego, tak? Przede wszystkim spółki, fuzje, jakieś konflikty między firmami, również relacje ze Skarbem Państwa, prawo bankowe i tak dalej, i tak dalej. Jest naprawdę wybitnym specjalistą z kilkudziesięcioletnim stażem. I on mi powiedział wczoraj w rozmowie, że on od początku mówił, to się zgadza, że na przykład pan Bodnar się nie nadaje do tej funkcji mm, ministra sprawiedliwości. Opowiedział mi historię, która miała miejsce dosłownie, któryś mamy sobotę, kiedy on był w Warszawie, w środę. Opowiedział mi historię, gdzie on udał się ze swoimi klientami, sprawa gospodarcza, udał się do pani przewodniczącej piętnastego Wydziału Cywilnego Sądu Okręgowego w Gdańsku z taką, z wnioskiem, z uprzejmą prośbą ze swoimi klientami, którzy są powodami, by sąd rozważył możliwość przyspieszenia sprawy, ponieważ oni mogą stracić mieszkanie. Ja nie wnikałem oczywiście w materię sprawy, bo na ten temat nie, nie rozmawiamy nigdy, to są przecież jego tajemnice, tajemnice jego klientów, ale opowiedział mi historię, jak pani przewodnicząca wysłuchała prośby mecenasa, przyjęła ten wniosek, powiedziała, że rozumie, ale też prosi o zrozumienie, ponieważ ona ma w wydziale piętnastu sędziów, a każdy ma po sześćset spraw. I tu się nie da pewnych rzeczy przeskoczyć, choć bardzo by się chciało, bo jest w tej chwili coraz większy chaos. No ale niestety, tak, pan minister nie jest w stanie ogarnąć tego chaosu, choć organizacyjnie być może można by to było zrobić, gdyby zrobić pewną kwerendę, no ale na ten temat też będziemy rozmawiać jeszcze przy innej okazji. Ja też drogiego mecenasa, mojego przyjaciela, cały czas namawiam do tego, by przed państwem wystąpił, choć on się broni rękoma i nogami, ponieważ on ma świetne pomysły na to, w jaki sposób można by to było usprawnić. On jako praktyk, doskonały specjalista, on dokładnie wie, jakie są bolączki sądu, również i prawników, w jaki sposób można byłoby tę minę bądź bombę, jak to woli, rozbroić. Wracając do mediów, Newsweek, tam się pojawił Jacek Gądek, taki media worker, do tego pani Długosz, do tego mamy Węglarczyka, Onet i wszystkich tych media workerów, tam Jadczak to już się praktycznie nie liczy, mamy jeszcze Słowika. Oni wszyscy atakują premiera Tuska.
który nie tylko ochronił nasz kraj przed dyktaturą, autentyczną dyktaturą PiSu, ale też udało mu się nasz kraj w ciągu tych bez mała ośmiu miesięcy wyciągnąć z międzynarodowego cienia. Na to nie zwraca się uwagi, nie mówi się o tym. Przyczepią się o to, że Donald Tusk chce zorganizować w dwa tysiące czterdziestym roku igrzyska. Ja napisałem wczoraj na X, że Polacy nie oczekują rzymskich igrzysk, a rozliczenia PiSu. I to chyba nie jest wygórowane mm, oczekiwanie. Bo nie chodzi mi o Igrzyska Olimpijskie, które są na pewno świetnym pomysłem, yy, <laughs> tylko że na kanwie tych słów, że byłby to bardzo fajny pomysł, gdybyśmy zrobili Igrzyska w dwa tysiące czterdziestym roku, czyli to jest przecież, nie przymierzając, za szesnaście lat, zaczyna się awantura w mediach i ataki na Donalda Tuska. Zobaczcie Państwo, jakie to jest płaskie, żałosne i pozbawione jakichkolwiek podstaw merytorycznych, faktycznych do tego, by krytykować za pewną wizję O C P K, tej studni bez dna, która pochłonęła już kilka miliardów złotych. Symetryści nie mówią, bo to był PiS. Ale o takim planie jak na przykład igrzyska, ojej, orliki przeszkadzają mediaworkerom. Wszystko im przeszkadza wokół Donalda Tuska. Można powiedzieć, że doczepią się do czegokolwiek, by z tego zrobić awanturę i opinia publiczna to czyta, jakby ma dysonans pomiędzy tym, co mówi Donald Tusk, tym, co się dzieje w kraju, a tym, co mediaworkerzy wypisują i opowiadają. A przyczyna jest bardzo prosta, mili Państwo, bo nie mają pieniędzy. Pieniądze u wydawców się kończą. To, co mieli odłożone, jest w tej chwili przejadane. Jest kwestia najbliższych miesięcy, kiedy kolejni wydawcy rozpoczną redukcję. Taki Newsweek też rozpocznie redukcję. Dzisiaj przyjął pana Gądka, a jutro pan Gądek z tego tygodnika wyleci, o ile w ogóle Ringier Axel Springer, Polska, wydawca i Onetu i Newsweeka, zostanie na placu boju. Pozostali wydawcy, którzy przyzwyczaili się do kroplówki państwowej, również jej pozbawieni, będą się zastanawiali, gdzie znaleźć oszczędności. Zaczną się, zacznie się od e, tego, że znikną papierowe tytuły. Później zaczną się redukcje w redakcjach, praca zdalna, bez żadnych biur, bez niczego. Nie mówię o pisowskich tych mediach, tam Sakiewicz, tam Sakiewicz, Karnowski i ta cała reszta, bo im do tyłków się dobierze prokuratura prędzej czy później, to ja o tym wiem, bo przede wszystkim służby, tak, bo chodzi o finansowanie tych mediów, jakie są źródła finansowania, bo na pewno nie z reklam. I tu jest kilka znaków zapytania, także myślę, że to jest kwestia czasu też najbliższych miesięcy. Ale patrzcie Państwo, jak media atakują Donalda Tuska. Praktycznie za nic. Moje zdanie jest takie, że ja będę krytykować te decyzje Donalda Tuska, które uważam za błędne i nie będę się z tym kryć. Na przykład pozostawienie pana Bodnara na funkcji prokuratora generalnego ministra sprawiedliwości, czy dopuszczanie do tego, że na przykład przeciwko Ewie Wrzosek jest toczone postępowanie dyscyplinarne, a Kaczyński może sobie chodzić po wolności, na wolności, może niszczyć wieńce, może je zabierać panu Komosie i głos, i włos z głowy mu nie spadł. I tutaj będę bić na alarm, będę się dopytywać pana premiera, co jest grane. Ale też opinia publiczna, myślę, że państwo, my wszyscy, bo ja też jestem opinią publiczną, nie możemy pozwolić media workerom na pewną bezkarność. Oni bardzo nie lubią, kiedy wchodzi się z nimi w interakcję. Dzisiaj na przykład wpis pani Wielowiejskiej, czy państwo na Platformie X jest stosunek polubień do ilości komentarzy. I w przypadku pani Wielowiejskiej to ten stosunek jest jak dziesięć do jednego. Czyli jest pięćset komentarzy, pięćdziesiąt polubień. Nie wiem, może te polubienia to znajomi pani Dominiki, bo wątpię, by ktoś przytomny chciał polubić bardzo miałki i w zasadzie o niczym tekst pani Wielowiejskiej. Takich tekstów jest całe mnóstwo, które w Newsweeku szczególnie też, czy, czy w Onecie, czy w Wirtualnej Polsce atakują Donalda Tuska, szukając na siłę jakiejś afery, której znaleźć nie mogą. To, co też ich boli, to blokada informacji, nie docierają do tych informacji. Ja już o tym mówiłem, podkreślam, że nie przypisuję sobie tutaj żadnej zasługi, żebyśmy mieli jasność. Jest to po prostu zbieg okoliczności. Ja grubo przed wyborami apelowałem do wtedy jeszcze nie premiera, a przewodniczącego partii, pana premiera Tuska, by dla swojego własnego dobra wprowadził blokadę informacji.
Pamiętacie Państwo, jak się media workerstwo ciągle domyślało, kto zostanie ministrem, a kto nie. Giełda nazwisk. Okazało się, że kompletnie nic nie trafili, dlatego że wszystko było objęte tajemnicą. Dlatego zachęcam też Państwa, abyście w mediach społecznościowych uczestniczyli, szczególnie dawali odpór właśnie tej miałkości intelektualnej media workerom, tak aby oni czytali wasze opinie, a jeżeli będą wobec was niemili, bądź nawet agresywni, to dajcie mi znać, to porozmawiamy o nich na naszym kanale. Ja użyję moich zasięgów, by ich z lekka zawstydzić. Edukacyjnie, tak po ojcowsku. Widzimy się o dwudziestej, drodzy Państwo. Do zobaczenia.